Zgadywać rysunki. Słyszycie mnie? To fajnie.
W tym roku miała miejsce premiera komedii Juliusza Machulskiego Sekwencja.
Wiem, że żartów nie słychać, no i dobra. Przecież tu pusta kartka. Dobra, jakaś dwa.
Nie no, przed chwilą powiedzieliście, że
Co to być? Dwa. Banan?
No i oczywiście to jest
Nie no, ja już nie wiem. Co to ma być?
dwa punkty dla was!
Co to jest?
A powiedzcie, a co robiliście w połowie lat osiemdziesiątych?
Ja prałem pieluchy.
Eee, <laughs> przecież...
Poważnie, wracam prałem
A,
A to były moje bardzo dobre lata, pamiętam jak byliśmy na sekwencji.
pistolet. No co to jest?
Bawiłam byłam młoda, miałam fajne towarzystwo i to był fajny czas.
Na pewno to, to mi przypomina.
Małgośka, jesteś młoda, fajna babka dziarska. Teraz uwaga, niepunktowana zagadka dla naszych milenialsów.
Bumer...
Popatrzcie, czy rozpoznacie, kto jest na zdjęciach.
Bumerang?
To jest kto?
Nie zgadłam bym, widzowie.
O.
To na pewno jest chłopiec, ale ja bym, ja myślę, że to pan, pan Jarosław.
Dobra, ciekawe co teraz będzie.
Nie, to ty?
Ten film będzie dosyć krótki, ale to przez to, że mam mało procent.
Ale popatrz, ty już stałeś przygotowany, jakbyś na scenie stał.
Dobra, serduszko.
O nie!
Lo... T...
Co to za strój?
Los...
To jest strój góralki.
Piękny.
La...
Przyznam, że w
U...
przedszkolu miałam takie zdjęcia w domach.
K...
Ja tego nie miałam.
Nie miałaś? No bo ty jesteś dużo młodsza ode mnie trochę.
To jest ta sama ciupaga przechodnia.
Ta sama ciupaga.
A to?
Ach, to, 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 to.
To będzie
O,
Szczałka.
bardzo
Byłem wprowadzony po raz pierwszy na otwarcie roku szkolnego pierwszej klasy.
Szy... Szczałka. Szy... Czy... A... Ł... K.
Pierwszy dzień szkoły.
Miłości?
Pamiętasz ten dzień?
Prowadzili mnie rodzice z, z rodzicami razem poszedłem.
Cieszył się widać.
Mm, nie pamiętam, no.
Bardzo się cieszyłem, bo nie zdawałem sobie sprawy, co ja wyprawiam.
Lo... Ko- wiem, o co jej chodzi, ale nie wiem, jak się pisało i mówiło.
To chyba jeszcze zdjęcia Ojej!
No co? No co?
Ludwik.
Ale jaki piękny!
A.
Dwie emocje naraz.
Teraz.
Wodowa.
Och, długie wybrała.
A moja babcia mówiła do mnie laleczko. Ten błysk wokół, nie?
Tak.
Co to może być?
Piękne. Dziękuję wam bardzo za wspomnienia.
Wygląda jak serce.
Przechodzimy teraz do drużyny milenialsów. Kochani, obejrzyjcie prawdziwy
Koloruje serce. Loksa? Spróbuję.
Szkolnych kolegów można znaleźć w internecie. Na portalu Nasza Klasa ludzie odnajdują swoich kolegów ze szkolnej ławy.
Ląs. Nie no. No to co to jest, widzowie, wiecie?
Szesnasty miał dopodać do mailów starszego pana, dziewięćdziesięciolatka, który prosił nas, żebyśmy zwiększyli zakres dat na portalu, żeby on także mógł się zapisać z szerokiego zakresu wiekowego.
Dobra, twoja, twoja turna będzie w trzech ronach. Nie wiem, o co chodzi. Za trzy rudy będę ja pewnie.
Na portalu zarejestrowało się już sześćdziesiąt tysięcy szkół i ponad trzysta tysięcy użytkowników.
O to chodzi.
O tej tak, a nie, to nie, to są takie urodzone.
To na pewno były czasy
Jak to
Yy, to jest woda? Woda czy co? Dobra, Nie wiem. Wodospad to miał być, nie zgadłabym nigdy.
Sześćdziesiąt dziewięć?
Dobra, może teraz zgadnę. Dobra, jakaś kreska. Dobra, nie ma już kreski. Kreska. No.
Dwudziestolecie.
No właśnie, drugi albo czwarty teraz, nie? No to musi być ten.
Albo drugi, albo czwarty. Co? Jeszcze pani nie wyjechała? No nie. Chciałam zanotować domu babci przez chwilę noc.
Marchewka.
A wasz wuj to też jest ksiądz? No. Trochę tak jak.
Marchewka.
Fragment pierwszego odcinka serialu Rancho.
Jo.
Serialu cztery. No słuchajcie, naprawdę to jest...
No, nie mieliśmy kasy do rancha.
Fio.
Ty wiesz, w ogóle?
To z
Miałeś zdjęcie. Dobra.
dwa tysiące pięć.
filani.
Karol, no nie może tak być!
Fioletowy.
Przepraszam.
Na fi.
Krzyś ma kłopoty, żeby tak się ucieszyć.
Hmm, ciężkie. To być. Dobra, co to będzie?
Został wyrzucony.
Teraz zobaczymy.
Składa dokumenty
Wędkarz. Co to było w ogóle podobne? Wełdę. Ronna.
W tym roku Polacy po raz pierwszy mogli otrzymać tak zwane becikowe, czyli jednorazową zapomogę z tytułu urodzenia się dziecka.
Dobra, zaraz będę. Może tu zgadnę.
A może wcześniej? No to czwarty.
Ja wiem, wiem, że mam słychać głos.
Ale nie, ale, ale...
No jak tak się trochę wyżej, to taki był dobry trop, jak tak wyżej.
Jeżeli się podoba film. Słychać wszystko. Słychać wszystko. Myślicie, czemu nie piszę?
Ale
Ponieważ już wiem, że wszystko słyszycie, bo na początku nie wiedziałam, czy słyszycie głos, ale teraz słyszycie na pewno, więc wiem. Dobra. Co to ma być? Niczego mi to nie przypomina.
Gimnazjum. Kończyłam gimnazjum, no to już w ogóle praktycznie liceum.
No co to jest, baby?
Czego słuchaliście wtedy?
Dobra, zrobię wam trud. Uczę się na pięć, umiem na cztery, piszę na trzy, spodziewam się dwój i dostaję jedynkę.
Co tam zaśpiewacie?
Hejka, baby. Dobra. I zrobimy tak jakby, no może.
Wtedy były.
Tak. I mój brat, rocznik dwa tysiące, o, już skłamałam, dwa tysiące jeden, tego słuchał.
Nie umiem rysować, moi sorry, nie umiem rysować. Ale ja napiszę, żeby się skapnęli.
Jego pokolenie też tego słuchało. No.
L, H, I, N.
No dobrze, sprawdźmy punktację. A z tego co wiem, to mamy remis. Boomerzy, millennialsi, bum, bum, chłopaki. I uwaga, tanecznym krokiem przechodzimy do rundy drugiej.
Teraz.
Tanecznym krokiem, ale to ja będę teraz tańczyć. Dzięki talentowi naszych cudownych, wspaniałych tancerzy.
Dobra, nie umiem rysować, więc to podpisałam.
Za chwilę wspólnie z nimi postaram się zatańczyć sześć dobrze znanych wszystkim hitów. Ja biegnę się przebrać i tańczyć dla was, yy, a mnie zapowie Kamil Goleja z Radia Z.
Puść. Dobra, udało się, mam plus trzydzieści. Dobra, zbierają słowo. Sądzę, że jest to takie dwie osoby i będzie koniec tego filmu. Wiem, że będzie dosyć krótki, ale proszę nie hejtujcie.
Dzień dobry, cudownie być z wami tak w fantastycznym towarzystwie.
Link.
Taniec i muzyka, moi drodzy, dla właścicieli Radia Z bije, więc wybraliśmy dla was z Radia Z sześć takich najbardziej tanecznych numerów kiedy wykonawców potrafi mocno was zatrzymać kciuki.
Nazwa się nazywa Zgadnij Rysunek. Tak się gra nazywa. No jak wiecie, no ostatnio nagrałam Murder Mystery dwa, tam mało mówiłam, ponieważ jeszcze nie wiedziałam, że będziecie mnie słyszeć.
Zapraszam Państwa, przed nami teraz prawdziwie audiowizualna uczta Basia Kurdej-Szatan i co?
No i widzicie, że muzyka kiedyś kituję miała.
Let's dance! Zaczynamy!
Jestem ogólnie jej fanką. Nagrywam fajne gierki. No to już wiecie, no. Le... Lam... P... A... Lampa...
Będziecie
No... Nie zgadłabym. Zobaczymy, co ta narysuje. Mam nadzieję, że nie ma. Jak będzie jednego Robuxa, więc proszę o to nie prosić. Ogólnie ja na skinów to tylko pięć Robux miałem, to będzie bardzo ma dużo. Nie kupowałam Robuxów, tylko dostałam.
Cykady na składach.
No i jak słyszeliście, dobijecie, jak napiszecie serduszko, no to zrobię daily. Daily. To już ciał po prostu.
Mam nadzieję, że wszystko zgadliście, bo zobaczymy, jak zatańczę.
Krótkie fragmenty Ale daliście radę?
Sił nie mam.
Nie. Nie? Okej.
Korona.
Ja patrzyłam na Baśkę.
A,
Dziękuję. To sprawdźmy po kolei, jak wam poszło.
Nie było, było trochę podobne, ale bym się nie domyśliła.
Pierwszym utworem było Mambo Number Five.
Serduszko.
Znacie to? Napisaliście, zobaczmy punkty.
Tu coś jakiś uśmiech, nie wiem co to jest.
Mambo Number Five.
Chyba oko. Proszę napi- napiszcie w komentarzu serduszko, jak, dopisz, jak napiszecie serduszko teraz w komentarzu.
Porozmawiamy
Jutro to niedługo zrobię daily i piszcie pytania.
Następny numer cztery,
To na nie odpowiem na jednym drugich filmów. Więc piszcie propozycje, pytania, to ja parę wezmę, żeby zrobić daily. Daily, czyli będę odpowiadać po prostu na pytania, jakby ktoś nie wiedział. D A D Plol? Nie wiem, o co chodzi. Ale w sumie po mojej tej to już to będzie już koniec, serio, mówię wam. Bo już dużo nagrałam z tego materiału. Ta gra jest fajna. Tylko chciałabym wiedzieć, co ona robi właśnie. To sad karton sad. Wiem, że to to, ale po prostu takie myśli. Widzicie, karton sad. Karton sad. Mega. Eee, nieważne. Same. Dobrze, narysuję krzesło.
A my sprawdzamy punktację. Milenialsi mają obecnie pięć punktów, boomerzy siedem.
O!
A teraz uwaga, uwaga, przed nami dekady. W rundzie dekady e, wszystkie hasła do odgadnięcia dotyczą jakiegoś konkretnego dziesięciolecia.
Ja nie umiem rysować na telefonie.
Ale nie będzie łatwo, ponieważ będziecie mieli do czynienia z dekadą zdecydowanie bliższą waszym przeciwnikom.
Mam nadzieję, że to przypomina krzesło.
A bawimy się w kalambury!
Wiem, że pewno nie, ale
Jedna osoba z drużyny opisuje hasła, a pozostali zgadują.
ona musi się tak się przypomina.
Zaczynamy od młodzieży, moi drodzy. Dla was mam lata siedemdziesiąte.
Boże.
No dobra. Wybierzcie jedną osobę z was, która będzie pokazywać.
Tak?
Narysuję serduszko jeszcze. Fajnie. To już koniec. Dobra, żegnam się z wami, widzowie, i to już jest koniec tego filmu. Szybko włączam nagrywanie i pa pa.